Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj dowiecie się, jak oswoić psa z odkurzaczem, czyli tym strasznym stworem, którym właśnie jest odkurzacz czasami dla naszego psa. Czasami wywołuje on lęk, strach, pies ucieka, chowa się, szczeka, próbuje przegonić tego, ten kosmiczny pojazd, jaki się pojawił w naszym domu. Dlaczego się tak dzieje? Moja Zuzia też się bała. Kiedy to zauważyłam, od razu zaczęłam nad tym pracować. To było jakieś dziewięć lat temu. Ja wtedy działałam raczej tak intuicyjnie i to był taki mój sposób, chociaż pewnie wiele osób z tego korzysta, ale właśnie dzisiaj chciałam Wam go przedstawić. Do prezentacji będę używała Reksia. <laughs> Tak, to jest mój pomocnik, który będzie w filmiku pokazywał, czego nie robić, kiedy oswajamy psa z odkurzaczem i co jest niedopuszczalne. Dlatego jest on, ponieważ Zuzia, no nie, nie chciałam na niej tego pokazywać, ponieważ ona również się bała, tak jak Wam już mówiłam wcześniej. E, tak, więc skąd się bierze w ogóle taki lęk? E, psy zazwyczaj mają braki so- w socjalizacji, stąd to wynika, że kiedy piesek był malutki i trafił do naszego domu, miał parę tygodni, mieliśmy świetny czas, aby go wszystkiego nauczyć, pokazać mu wszelkie dziwne dźwięki, nietypowe sytuacje, różne mm, właśnie zdarzenia, miejsca, różne psy, osoby, no wszystko, co się zawiera właśnie w tym, w tym planie takim i programie socjalizacji psa. O tym więcej możecie poczytać o Złotej dwunastce Margaret Hughes. Ja tutaj podam niżej link do... Jest tego sporo w internecie. Ona opracowała właśnie taki plan, że do dwunastego tygodnia jest dwanaście punktów, które powinniśmy zrealizować i to jest świetna podpowiedź dla każdego właściciela psa. Nie będę się tu więcej nad tym rozwodzić. W każdym razie często jest tak, że my trzymamy tego pieska pod kloszem, nic nie robimy wokół niego, nic hałaśliwego, żeby on się tylko nie przestraszył, nie wystraszył, nie uciekł i przez to po prostu sobie wychowujemy takiego e, małego, lękliwego pieseczka, który później w dorosłym życiu ma straszne problemy, a my wtedy też mamy problem, ponieważ jak wiadomo odkurzamy częściej lub rzadziej lub częściej, <laughs> jak tam kto woli, no ale jest to czynność, którą jednak powtarzamy kilka razy w miesiącu co najmniej. E, dlatego chcielibyśmy, aby to nie było tak aż negatywne zdarzenie dla naszego psa. E, no i dla nas też jest wtedy nieprzyjemne, nieprzyjemne, kiedy widzimy, że pies ucieka w panice, jakby się waliło. E, no, także kolejna rzecz to, e, co jest takiego w tym odkurzaczu, że pies się go tak boi? Po pierwsze to dźwięk. Pies ma bardzo czuły dźwięk, czuły słuch, nie dźwięk, chociaż dźwięki też potrafi wydawać się bardzo silne i takie mocne. <laughs> To słuch ma również bardzo, bardzo czuły e, i słyszy dźwięki o szerszej częstotliwości, czyli to, czego my w ogóle nie słyszymy, to pies to słyszy i może to sprawiać naprawdę duży dyskomfort dla psa, dlatego psy tak się boją różnych wystrzałów, huków, które dla nas są nieprzyjemne, a co dopiero dla psa.
E, dlatego to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to zapach. Wiadomo, że możemy tam jakieś filtry i tak dalej, różne wynalazki teraz w tych odkurzaczach są. Jakieś zapachy, że dla nas to jest albo neutralny zapach, albo jakiś taki ładny. Różne tam się wkłada rzeczy do środka. Jednak dla psa to jest naprawdę, może być nieprzyjemny zapach. Coś takiego, no, kiedy pies na przykład przejdzie za odkurzaczem, kiedy był mały i tak wiuchło na niego tym, tym smrodem, że tak powiem, plus ten dźwięk, no to mogło wywołać u niego coś przykrego. Dlatego właśnie teraz w filmiku będę Wam chciała pokazać, co zrobić. Ten filmik możecie, te porady, które dalej pokażę, mogą się odnosić zarówno do szczeniaka, kiedy piesek trafia do Waszego domu, to wtedy możecie od razu takie zabawy, takie różne ćwiczenia z nim zrobić, bądź do dorosłego psa, który już się boi odkurzacza. Jeżeli macie psa dorosłego, który trafił do Was do domu, nie mieliście możliwości wpłynąć na jego proces socjalizacji i on już się boi, albo nie wiecie, czy się boi, czy tak jakoś tak troszeczkę, to w każdym razie warto takie coś zrobić, żeby mieć tą pewność, pokazać mu, bo nie wiadomo, czy ten pies w ogóle kiedykolwiek w domu mieszkał, a jeżeli mieszkał, czy w ogóle tam ktoś używał odkurzacza, bo z różnych miejsc są psy, z różnych miejsc trafiają do schronisk, także warto oswoić pieski z takim właśnie dziwnym stworem, jakim jest odkurzacz. No, więc zapraszam teraz do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą te porady. No i oglądajcie. Będziecie potrzebowali smakołyki. Ja tutaj mam kawałki upieczonego mięsa oraz sera żółtego. Kawałki powinny być jak, jak najmniejsze, takie aby po prostu były nagrodą dla Waszego psa. Nie, nie chodzi tutaj o karmienie psa, tylko o nagradzanie. Do tego zadania przyda się również kliker. Jeżeli szkolicie już psa z użyciem tego urządzenia, nie będzie problemu. Jeżeli nie wiecie, co to jest za pudełeczko i jak się go używa, obejrzyjcie najpierw moje filmiki o tej metodzie, które się pokażą tutaj. Jak zwykle potrzebujecie psa. Pamiętajcie, że praca ma być przyjemna dla Was obojga i motywująca. Nie róbcie niczego na siłę. Niezbędnym elementem będzie oczywiście odkurzacz. Z początku możecie nie wkładać rury, ustawcie sobie go również tutaj na minimum. Tu widzicie jest maksimum, więc ustawcie go na minimum. Wtedy będzie on wydawał cichsze dźwięki, nie będzie tak, tak głośny. Poszczególne etapy, co robić dalej, jak to dalej przeprowadzać, zobaczycie właśnie teraz. Przygotujcie swojego psa e, oraz odkurzacz, możecie go położyć na ziemi.
I teraz smakołyki, które sobie wcześniej przygotowaliście, rozłóżcie na ziemi wokół właśnie odkurzacza. E, może to być w pobliżu, na odkurzaczu, właśnie w jego otoczeniu, tak aby pies mógł wejść w większą interakcję z tym urządzeniem, e, powąchać je, skojarzyć z czymś przyjemnym, że właśnie wokół odkurzacza jest jedzenie, jest coś przyjemnego.
Dobra, szukaj.
I teraz mu pozwólcie zjeść psu te smakołyki.
Super.
Jeżeli nie zna komendy stój, możecie od razu mu pozwalać je zjadać z ziemi, kiedy je rozkładacie, oraz z odkurzacza.
A co jest jeszcze? Zobacz, super, Zuzia. Dobry pies.
Nagradzajcie psa cały czas. Kolejne ćwiczenie dobre to wykorzystywanie różnych komend. Tutaj używam komendy touch it, co pozwala właśnie psu na takie większe y, poznanie tego urządzenia. Teraz włączam odkurzacz. Wcześniej daję psu smakołyk i powtarzajcie to za każdym razem. Przed włączeniem odkurzacza dawajcie psu smakołyk, w trakcie i na koniec, co pokażę za chwilę. Na razie nie wyciągam rury, nic nie robi, odkurzacz po prostu stoi i ja nagradzam psa za spokojne zachowanie, pokazuję mu, że warto podejść po smakołyk bliżej. Trwa to bardzo krótko, kilka sekund. Wyłączam odkurzacz i znowu nagradzam Zuzię. Możecie poprosić psa o wykonanie paru komend. Znów właśnie touch it. Chcę, aby Zuzia, mogłaby ona wejść na przykład łapkami na ten odkurzacz. Na razie tego nie chcę robić, ale wasz pies może to będzie mógł zrobić już na tym etapie. Ponownie uruchamiam odkurzacz i nagradzam Zuzię. Mówię jej różne komendy, rozrzucam smakołyki wokół, tak aby właśnie musiała przejść za tym odkurzaczem, gdzie wiucha to powietrze, o którym mówiłam, nieprzyjemne. Zuzia, jak widać, jest zadowolona, mimo że troszeczkę się obawia tego mm, urządzenia, to jest pewna siebie. Teraz już używam rury, wyciągam ją spokojnie. Na razie nie uruchamiam urządzenia. Nagradzam ją przed, rozrzucam smakołyki wokół, tak aby się z tym oswoiła. Róbcie to wszystko spokojnie i starajcie się nie kierować tej rury w stronę psa. To jest kolejna zabawa, którą możecie wykorzystywać, czyli właśnie oswojenie psa z rurą. Świetnie się tu będzie sprawdzało przechodzenie pod nią, nad nią. Na razie, jak widzicie, ta miękka część leży zawinięta wokół odkurzacza, tylko pod tą metalową pies musi przechodzić, co jest właśnie dosyć łatwe. Tu wykorzystuję znów komendę touch it. Jak tego nauczyć psa, znajdziecie na moim kanale.
Dobrze. Znaczy? No, Zuzia. Dobrze.
Rozrzucam znowu smakołyki i teraz już uruchamiam odkurzacz.
Troszeczkę odkurzam, udaję, że odkurzam i szybko wyłączam urządzenie. Jak widzieliście, trwało to kilka sekund i od razu, od razu nagradzam psa. Pamiętajcie, żeby to robić zawsze. Przed, w trakcie i po nagradzać psa. Zuzia, jak widzicie, sobie coś tam robi, szuka, węszy. Nie interesuje się tym właśnie. Ja starałam się nie odkurzać w jej kierunku z samego początku. I znów nagradzam ją. Uruchamiam urządzenie ponownie i znów troszeczkę odkurzam. Powtarzajcie to kilkakrotnie. E, właśnie krótkie takie sesje. Włączajcie urządzenie na kilka sekund, kilkanaście. Zwiększajcie ten czas stopniowo. Nie róbcie nic za dużo. Tutaj był taki dłuższy odstęp, e, dłuższy czas, kiedy odkurzałam. E, I cały czas w trakcie nagradzałam Zuzię. Co chwilę tutaj rzuciłam także smakołyk przy, mm, przy tej rurze, przy tym wyciągaczu, nie wiem jak to nazwać, szczotce, tak aby właśnie mogła do niej podejść i skojarzyć sobie to pozytywnie. Nagradzam ją bardzo. I teraz jak widzicie, ta miękka rura jest obok, co już wywołuje troszeczkę większe obawy u psa. Zuzia próbuje innych różnych zachowań, bo nie chce zrobić tego, o co ją proszę, dlatego próbuje czegoś innego, że może zadziała. Ale jak widzicie, z małymi oporami, ale robi to sama. Pamiętajcie, żeby nie zmuszać do niczego psa. Róbcie to stopniowo.
Super.
I coraz dalej wysuwam rękę, bo widzę, że już Zuzia robi to coraz pewniej, więc mogę sobie na to pozwolić. No i widzicie, po kilku powtórzeniach małymi kroczkami przeszła pod całą tą rurą, nawet przeskakuje, więc jest to naprawdę dobry efekt. Gdybym poszła od razu tak daleko, jak na przykład teraz to pokazuję, z pewnością bym nie osiągnęła tego, pies by się sfrustrował ym, i tylko bym się cofnęła. No i jak widzicie, teraz Zuzia sobie przeskakuje wesoło przez rurę. A teraz rzeczy, których nigdy, przenigdy nie róbcie w jakimkolwiek szkoleniu psa, nie tylko przy tej nauce. Posłuży mi do tego Reksio i właśnie to będą rzeczy, których nigdy nie róbcie. Nie atakujcie psa odkurzaczem, nie zaczepiajcie go tą rurą, kiedy szczeka czy coś. W ogóle nie róbcie takiego czegoś, żeby właśnie podjeżdżać pod psa, e, jakoś go straszyć. Jest to niedopuszczalne. Kolejna rzecz to nie zmuszajcie psa do niczego siłą. Pies musi sam chcieć coś zrobić. Najpierw on musi chcieć, dopiero później go nagradzacie. A nie, że robicie coś siłą, a później go nagradzacie za coś, co on, do czego był przymuszony.
Następnie nie przyciągajcie psa siłą. Jeżeli właśnie chcecie, żeby gdzieś przeszedł pod czymś, coś zrobił, on znowu sam musi tego chcieć. Wtedy tylko się uczy i wtedy tylko przełamuje ten lęk. Właśnie łapiąc go, targając go do czegoś i dociskając do odkurzacza, pokazując, że jaki jest cudowny odkurzacz, na pewno go nie nauczycie niczego dobrego. Wszystko, co chciałam Wam przekazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że było to dla Was zrozumiałe i wiecie teraz, jak sobie poradzić z tym problemem. Jeżeli coś mi jeszcze przyjdzie do głowy, co bym chciała opisać, dodać, to pojawi się wpis na moim blogu. Linki wszelkie znajdziecie poniżej, jak zwykle. Także możecie zadawać pytania jeszcze w komentarzach i ja powiedzmy po tygodniu od pokazania się tego filmiku zrobię ewentualnie wpis na blogu, jeżeli by te pytania jakieś się powtarzały i coś więcej byście chcieli się dowiedzieć na ten temat. Zapraszam Was do polubienia mnie na Facebooku, tam znajdziecie wszelkie aktualności, wydarzenia, które się dzieją, które będą się działy, także warto mnie tam śledzić. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa! Zobacz. Już tu zacząć koło mnie? Śmierdzące uszy. Śmierdzące uszy masz. Zobacz. Uszami mnie zbiłaś. Pies mnie bije uszami. Zobacz, jakie masz blond włoski. Uszy, których nigdy nie miałeś włochatych. Zobacz. Nosek.